A!
Aaa! Chodź tu, Dircik!
Nie!
Chodź tu!
Zostaw mnie!
Atak!
Gdzie on w ogóle jest?
Bijcie, bijcie wszystkich!
W tym tłumie nic nie widzę!
Nie wiem! A! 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 Ej, on ucieka!
To ucieka!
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 Fuck, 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 fuck!
Czekaj, my się nimi tutaj zajmiemy!
Chodź tu!
Zostaw mnie!
Lufer, lufer, porywają Martynę!
A! Nie, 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 nie.
Szybko wracaj!
Chwila!
Szybko!
Ile on ma H P? No nie wierzę.
On jest adminem serwera, on mógł dać sobie jakieś komendy!
Dobra, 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 do Martyny, do Martyny, do Martyny!
Szybko, szybko!
Nie, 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 mam tego dosyć!
Szybko, szybko, szybko!
A! Chodź! A teraz uciekacie!
O!
Chodźcie!
Udało się!
Jeden padł, jeden padł.
Drugi padł, dobra!
Szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy!
Uciekaj!
Martynę, Martynę! Znajdźcie Martynę!
Szybko! Ona była w domku, ale nie wiem, gdzie jest teraz.
Gdzie jest Martyna? Gdzie jest Martyna? Dobra. Natek, szybko, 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 gdzie jest Martyna?
O nie! Nie, nie mam pojęcia!
Dwóch policjantów ją zabrało w, w tamtą stronę, w stronę klasztoru.
Co? Dobra, szybko, szybko, szybko. Ała!
O nie!
Chodźcie szybko! Może są u Martyny w domu.
Szybko, szybko, szybko.
Martyna!
Wątpię.
Martyna!
Nie ma ich raczej tutaj.
Nie, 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 nie.
Szybko, szybko, może są w kościele.
O, dobra. Myślałem, że to policjanci. Chodźcie za nami, chodźcie za nami. Kochani. Nie wiem, co się dzieje. Wszyscy gracze są, no jak sami widzicie, policjantami. Dosłownie wszyscy.
O, chodź, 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 szybko, szybko, Natek już chyba tam dotarł.
Jest to Martyna?
Martyna? Martyna? Mati?
Mati, co ty tu robisz?
E, a wy co wy tu robicie?
Co robisz?
Czemu ty jesteś w zbroi?
Czemu ty...
No wojna jest! Dircik nas najechał!
Martyna, gdzie jesteś?
Nie
Nie ma jej
Chyba nas nie
krzycz!
tu!
słyszy!
Nikogo tu nie było!
Czemu ty jesteś w kościele?
To dlaczego nic nie reagowałeś?
Policjanci zaatakowali serwer!
Ej, ej! Te, te, p, ja po coś byłem!
Nic nie wiedział! Nic nie wiedział, no!
Ja po coś byłem, byłem w neterze!
Po co byłeś w neterze?
Po to!
Co to jest?
Netherite. Po co ci netherite?
Dawaj mi zbroję, szybko!
Nie, nie daję ci zbroję. Dobra, daję ci zbroję.
Daw Dawaj mi zbroję.
Łap, proszę, proszę.
Potrzebny jest dwa żelaza jeszcze. Ktoś ma?
Dwa żelaza?
Ja mam nieprzepalone.
E, w domku, możemy do mnie do domku.
O, o! Dobra, dwa żelaza i... Y...
Nie, nie, nie możemy. Oni, słuchajcie, jeżeli z...
Dobra, e, kościół trochę ucierpi.
złapali Martynę.
Oni do mnie do domu nie pójdą, bo się boją. Mówią, że tam jakaś zakonnica nawiedza.
Dobra, potem... Dobra, potem to naprawię. Najpierw mi jest potrzebny crafting table.
Szybko, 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 Martynę złapali, no nie!
Ja mogę dać... No, no nie wiemy, gdzie ona jest.
Kurde.
Teraz i tak nie możemy wyjść stąd.
Dzień dobry wszystkim, ja jestem Lufer, włączę kamerkę. Dzień dobry wszystkim, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z Luferkolandii. Słuchajcie, jeżeli chcecie, żeby to się zakończyło, żeby Dircik przegrał z nami, zostawcie łapkę w górę. Nie, ja słuchajcie, czekam pięć sekund i ani razu nie wspomnę o łapce w górze. Zróbcie to właśnie teraz. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i dziękuję wszystkim, którzy teraz zostawili.
A ja mogę wspomnieć.
No i pamiętajcie, żeby subskrybować kanał właśnie tutaj i zostawić dzwona, żeby zostać wylosowanym i czekajcie na komentarze, które są na końcu odcinka do losowania. Napiszcie komentarz Lufer, odbij Martynę! To przypnę wam serce. Każdy niech pisze.
Jolone!
Jolonę też, ale Jolonę w więzieniu, ale Martyna teraz jest ważna.
Lufer! Daj mi swój miecz!
Tak.
Już!
Już łapa, pa, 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 pa. Jak ja będę wyglądał?
Oj, kozacko.
Brązowo.
Brązowo?
Masz.
Brązowo-fioletowo.
Paulusia, weź pilnuj, pilnuj, czy nikt nie biegnie.
Masz miecz.
Wow.
Masz to.
A, bardzo boli?
Wow!
Trochę.
Pół H P.
Trochę boli.
Wow.
Jeszcze buty.
Ej, chyba świecisz jak moje ledy.
Natek, teraz nie jest czas na ledy. Gdzie pobiegła Martyna?
Lepszej zbroi nie mam. Nie wiem, nie widziałem jej.
Nie wiem, no nie do końca to widziałam. Jakby w stronę kościoła, nie wiem, tam gdzie były mury kiedyś.
Zaraz, a gdzie pierwszy raz spotkaliśmy Dircika?
Właśnie tam. Ej, chodźmy.
Za kościołem, może tam.
Ale Dircik tam nie pobiegł.
Ej, no szkło!
Dircik pobiegł w... Dircik pobiegł w, dru- w inną stronę.
Przypominam ci, że Dircik może się przemieszczać po grasie.
No tak, on może tak się jakby przesuwać po ziemi, więc może nawet tutaj być gdzieś z nami i nas podsłuchiwać.
Ja cię kręcę. Gdzie jest Martyna? Moja Martyna, no.
Hmm, co? Zastanowię się, co w Minecrafcie niszczy dirt. Może
Nie wiem.
Mycelinium?
powinniśmy na niego z łopatami pójść.
A może mycelinium?
Słuchajcie, trzeba się ubrać. Idziemy do Emilii, ubieramy. Ja mam mnóstwo żelaza i mam pięćdziesiąt jeden diamentów.
Ja nie mam w ogóle zbroi.
Znaczy, ja mam swoją zbroję.
Ja nie mam.
Uzbieramy się i odbijamy nasz dom. Odbijamy dom, dobra?
pięćdziesiąt ile diamentów?
pięćdziesiąt jeden.
A natek z tobą to mam tu
Okej.
Ej, a moglibyście mi zrobić jakąś zbroję, bo
porozmawiania.
Tak, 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 zrobimy.
znaczy w zasadzie tylko spodenki i y, czapeczkę, bo klatę mam.
Dobra, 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 dobra. Szybko ubieramy się i odbijamy nasz domek.
O, ja mam jakiś tutaj miecz.
Szybko, szybko, szybko. Natek, czego potrzebujesz? Wszystko masz?
Wszystko mam.
Trzeba przepalić szybko żelazo.
Ja wezmę trochę jedzenia ze sobą. U Martyny w domu też jest dużo jedzenia, więc w razie czego możemy tam wejść.
Dobra. Damy radę, oni są bez zbrojek, ale dlaczego Dircik każe mi chodzić bez zbrojek?
Nie wiem, może, może jakiś efekt mają, nie wiem.
Nie mam pojęcia. Ej, gdzie jest kowadło najbliższe?
Oj, nie wiem.
Super, ja nie wiem jak, ale już nie mam dostępu, żeby wykopać to resztę.
O, dobra, jest tutaj.
Game mode. O nie! On na czerwono komendy, weź sprawdź. Natek!
To jest!
Tu jesteśmy. Sprawdźcie, czy macie dostęp do Creative'a, bo ja nie mam.
Tu.
Eee,
Nie mam.
Nie mam!
Zabrał nam dostęp!
ja też nie mam.
Nie mamy, do, nie mamy portalu do Netheru, czyli nie mam jak wykopać więcej netherite'u.
Musimy, musimy się jakoś... Musimy się jakoś dostać do twojego domu po te diamenty, żeby chociaż miała coś jeszcze na sobie.
No właśnie, pod tą ścianę, która jest wystawiona jak...
Właśnie, może pójdziemy ścianę zniszczyć i ze ściany weźmiemy diamenty.
Ale ja mam pięćdziesiąt jeden.
Ale on ma całą ścianę i tam jest trzysta.
To jest pretekst, żeby ścianę zniszczyć.
Chodźcie szybko do domku, do domku, do domku. Biegiem, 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 biegiem. Gdzie oni są?
Pewnie patrolują twój dom, czy coś takiego.
Ale są ludzie na serwerze, gdzie oni są? Oni przed sekundą tutaj byli.
Nie wiem.
No mówię, pewnie patrolują twoją chatę. Pilnują, żebyś tam nie wrócił. Może tam trzymają Martynę.
Ej, no nie ma ich!
Nie ma?
Nie ma!
Może poszli nas szukać albo coś. Chodź do twojego domu, póki jest okazja.
Dobra, idziemy do domu, idziemy do domu. Ej, coś jest, coś! Ej, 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 stop, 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 stop!
To, to, gdzie, gdzie?
Niki, niki, niki są, niki są.
A, faktycznie.
Chodźcie tędy.
Którędy? A, wodą, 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 wodą.
Którędy?
Nie, to ty
Od
No dobra.
idź, to, to ty idź z dołu, a my skoczymy z góry tutaj tym
razu zabijamy, od razu zabijamy.
Ej, no to jest dobre.
przejściem.
Aaaa! Molax? Jakub?
O, Lufer! Jezu, ja tutaj przyszedłem, szukałem
Mole?
A!
was. E, o!
To ty!
Nie bij go, nie bij go!
Czemu jesteś policjantem?
Smolek!
Mój diament tutaj jest.
Czekaj, stój! Ja to wyjaśnię.
Dlaczego ci...
Ja tutaj wchodzę do domu.
Przecież ciebie...
Dobra, to jest mniejsze. Ja wchodzę do domu, a ten czegoś szuka tutaj, szpera, przeszukuje nam skrzynki. A poza tym to uciekłem. Uciekłem od Dircika i żyję.
Ale gdzie, gdzie ciebie ten... Jak, jak uciekłeś?
Oni mnie prawie zaciągnęli już tam pod wioskę villagerów, co nie?
No.
I ja wtedy rozlałem wodę, oni się w niej topili, tak ledwo co nie potrafili przejść, to i szybko uciekłem.
Ale dobra, co tu robi Jakub? Dlaczego jesteś policjantem? Myślałem, że jesteś okej.
No mówię ci, że on szperał nam w skrzynkach,
Zdrajcą jesteś!
Szukam diamentu mojego.
chciał coś ukraść.
Twojego diamentu.
Co?
Ukradliście mi go.
Siadaj.
Siadam.
Fajna zbroja, Lufer.
Dzięki, dzięki. Dlaczego zostałeś policjantem? Tylko wtedy odzyskasz ten diament.
Nie, nie może!
A obiecacie mi?
Tak.
Tak.
No Dircik obiecał, że jeśli dołączymy do niego, to będziemy mieć wszystko, czego zapragniemy.
Tak wam powiedział?
Wszystko?
Swobodę.
Co?
No tak. No ale w sumie, no wszystko, co zapragniemy.
Ale co?
Będziemy... Ja mogę diament odzyskać mój, który gdzieś tutaj jest w tym domku. Mówił, że będziemy mieć większe prawa od was. Będziemy mogli was zabijać, banować.
Banować?
No tak.
Oho, to nieźle.
Za kradzież mojego diamentu.
To on.
To on!
To ja.
I moich diamentów, Natek.
To on.
To on.
O!
To on.
Nieprawda. Posłuchaj, Jakub. Wyobraź sobie, że twoje...
Ej, czekaj, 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 gdzie jest reszta policjantów teraz?
Obawiam się, że Dircik teraz zamknie wszystkich policjantów w więzieniu za to, że nie udało się was
Co?
Teraz co?
Dlaczego?
Ale to jest głupie!
złapać.
Dlaczego?
Podsłuchałem go, jak rozmawiał razem z Pajkaczem.
Chwila, z Pajkaczu, te, z tym Pajkaczu on rozmawiał?
Co?
No tak, z tym.
Po co z nim rozmawiał?
Pajkaczu też jest policjantem.
No, policjantem?
No.
Ale to dlaczego tylko z nim rozmawiał?
Nie wiem, bo najbogatszy? Pewnie dlatego.
Pewnie jest jego wspólnikiem.
Właśnie, też o tym pomyślałem.
No nie.
Przepraszam, Lufer, no nie chciałem. Ja tylko chciałem odzyskać diamenta i no tyle.
Będzie z nami Jakub?
A! Nie, nie może, on jest
Ty szalałeś!
No przecież jest zdrajcą.
zdrajcą!
Właśnie.
Jakub to nasz przyjaciel, a zabraliśmy mu diamenta i musimy w końcu zapłacić za to, co robiliśmy.
Jakiego diamenta?
Jakiego diamenta?
Dobra, jeśli...
No, tego diamenta.
Jakub, więc tak, jeśli oddamy ci diamenta, zrezygnujesz z policji, wyrzeczesz się wszystkich słów, y, które powiedziałeś Dircikowi i dołączysz do nas.
I odzyskam diamenty.
No.
Tutaj jest! No patrz, tutaj jest!
Ale diamenty! Twoje...
Tutaj!
Natek?
Oddaj te diamenty mu!
Nie! Nie, nie mogę! A, nie mogę!
Oddaj, oddaj.
Pomożesz nam odbić Martynę i Jolonę?
No pomogę, pomogę, pomogę.
Na pewno?
Tak.
Na tysiąc procent.
Tysiąc dwa.
tysiąc pięćset, sto, dziewięćset.
Dokładnie tyle.
Lufer, gdzie schowałeś T N T, które zabrałeś Jolo?
No, ty, Maty, właśnie tutaj je wrzuciłem.
Czyś ty zwariował?
No co?
Tym T N T mogliśmy wysadzić całe więzienie!
A co wrzucił?
Szykujemy się, kochani, na wojnę!
No T N T tu.
Jeżeli chcecie dołączyć na Luferkolandię, subskrybujcie tam na dole. Ja idę szybko rozmnożyć jakiekolwiek małe zwierzątko. Wy się zbrojcie, zbrojcie się. Ej, weźcie mi, zróbcie
Dobra.
Dobra.
enchant. Zróbcie mi enchant butów, proszę. Jakub, zdejmij tą zbrojkę. Kochani, napiszcie komentarz. Lufer, pokonasz Dircika i odzyskasz Martynę, to przypnę wam serce. Witam wszystkich jeszcze raz. Lecimy do tamtej meliny, do tamtego miejsca, w którym on więzi ludzi i pokonamy go. Jakub, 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 Jakub.
Ja, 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 ja.
Chodź ze mną, widza, yy, wskrzesisz, tak jakby.
Dobrze, dobra, dobra, idę.
Chodź, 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 chodź. Rytuał wylosowanego widza. Weźmiemy szybkiego jakiegokolwiek mopka, żeby wylosować dzisiaj widza, żebyśmy mieli też wsparcie od was, widzowie. Rozmnóżmy yy, pieski. Pieski, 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 bo one... A, no to nie są moje pieski, no świetnie. Krówki, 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 chodźcie. Pyk, pyk. Okej.
Aha, poziom mój.
Ale dziwne jest to, że nie ma tych policjantów tutaj. Naprawdę nikogo, ani jednej osoby nie ma. Dobra, niech widz spada. Spadaj, widzu! Ej, ostatnio tędy jakoś widzowie wyszli. Z wody.
Tu jest jakieś coś dużego, no.
Wow. Kraina wylosowanych widzów.
Są drzwi.
Gdzie są drzwi?
Tutaj.
Jakie drzwi?
No drzwi tu są.
Co?
Kiedy drzwi?
Płyniesz do mnie.
Co jest? Ale kozak tutaj jest.
No.
O! Jezus Maria!
Co to jest?
Tu widz jest!
Cześć ci.
Tutaj jest jakiś widz! Chodź, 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 gdzie jest wyjście?
Się utopi zaraz.
Chodź, chodź, góra! Nie, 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 nie. Jak tu się wychodzi? Gdzie to jest wyjście?
Płyń do góry, płyń do góry, zrobię ci tam dziurę.
No niestety.
No nie.
<laughs>
Topiliśmy widza.
Jak? Dlaczego oni się tutaj pojawiają?
Lufer!
Co?
Widza mamy!
O, dobra.
Z mojego brzucha wyszedł! Patrz, mój syn!
Co?
Jest.
E? Żartowałem! Nie z mojego brzucha, ale syn. O.
Jak tu się wychodzi?
Tu są drzwi kolejne.
Gdzie? O, dobra, chodź stary. Chodź, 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 chodź. Jestem.
Poznaj twojego widza.
O! Stary, mnie tak przestraszyłeś! Cześć, jestem Lufer.
Siema.
Dzień dobry, dzień dobry. Jak, jak ciebie zwą?
Jasiowski.
Jasiowski czy Jasowski?
Czek.
Lufer, jaki jest plan?
Odbijamy Martynę. I odbijamy dzisiaj Jolnę. Robimy to.
Lufer, czy to na pewno dobry pomysł?
Teraz albo nigdy. Nie mamy dostępu do komend.
Teraz mamy największe szanse. Jesteśmy prawie wszyscy.
A ja znalazłem to.
<gasps>
O.
Uuu.
Idziemy do więzienia Dircika. Jesteśmy obok więzienia. Pamiętajcie o tym, że musimy odbić Martynę. To jest najważniejsze. Jeżeli spotkamy Jolo, odbijamy też Jolo.
Jolone.
Tak, tak, tak. Tylko chodzi o to, że Jolnę trzyma w jakichś podziemiach podobno.
A no tak, faktycznie zapomniałam o tym.
Ty, oni nie naprawili jeszcze tej dziury. Oni chyba mają wejście z innej strony.
Nie, wejście mają tutaj, geniuszu.
No to nawet nie zauważyli w ogóle.
To, że nie zamurowali, wygląda na jakąś prowokację. Pewnie coś naszykowali na nas.
Ale co?
Chodźcie, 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 chodźcie.
Nie, co ty?
Czy to na pewno dobry pomysł, żeby Je- Jaśkowski z nami szedł?
On nie ma zbroi.
Jasiowski, zostaniesz tutaj?
No, o, właśnie, zostań na czatach.
Dobra, chodźmy.
I w razie czego to wiesz,
Idziemy.
Ło, ile ników jest!
krzycz. A to on ich więzi?
Może ich, może ich, może ich uwięził za to, że ten, luferka nie...
Widzów? Policjantów?
Ale Jakub mówił, Jakub mówił właśnie, że za to, że się nie udała ta akcja.
Serio?
Fuck, to ktoś...
<gasps> O nie, Archie, Archie, Archie.
Lufer, nie powiedziałem ci jednego plusu twojej zbroi. Jesteś odporny na ogień chociaż.
Dircik jeden, dwa, trzy, tam jest, tam jest Dircik.
To gdzie?
Chodźcie, chodźcie za to drzewo przebiegniemy, chodźcie.
Chodź,
Mm, wszyscy ci policjanci są na marne. Został tylko ten Archie.
Archie pilnuje wejścia, musimy jakoś inaczej wejść.
A Pajkaczu? Czemu o Pajkaczu nie powiedział nic?
Tam stoi, on tam stoi przed drzwiami.
Nie wiem. On ma kuszę z fajerwerkami.
E, szefie, musimy porozmawiać.
Tak? Dobra.
Dobra, Lufer, to nasza szansa.
Chodźcie, teraz jest okazja, żeby wejść.
Go, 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 go.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Szybko, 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 szybko.
Szybko, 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 szybko.
Wow!
O!
Nie krzycz tak!
To są gracze. Ej, tu jest Thompson, Motyka.
Ej.
Kostki! Ty też jesteś w więzieniu?
Lufer? No złapał mnie.
A ty byłeś policjantem?
Byłem.
No to jak cię złapał?
No z- złapał mnie, powiedział, że, że ten. Powiedział, że źle się sprawowaliśmy.
Ja cię kręcę. Misio, Pysio!
Ty, Karole... Karoletta tu jest.
Carletta!
Carletta!
Hej! Lufer, jest mi tak źle, że wzięłam ugodę z Dircik. Przepraszam, wybaczycie mi?
Pomyślimy, Carletta, ale wszyscy tam.
Dobra. Czyli...
Wszyscy.
Czyli musiał wszystkich zamknąć.
Blender, Asiulka.
Tam jest Kola Nikola.
Kamila.
Erdzio tam jest. Cześć Kamila! O, Łukasz, cześć Łukasz!
Cześć.
Cześć, ja cię kręcę.
Lufer, wypuśćcie nas, ja tu już nie chcę być dłużej.
Widzieliście Martynę?
No właśnie, halo.
Żelek, widziałeś Martynę?
Nie.
Nie, nie widziałem.
R... E...
Asiulka, widziałaś Martynę?
Nie.
Erdzio, Erdzio.
Erdzio to chyba już...
Erdzie chce wyjść.
Dobra, musimy szybciej znaleźć Martynę i wszystkich graczy uwolnić.
No to już uwalniamy.
Lufer, Paulusia może coś wie.
Chwila, ja nie mogę otworzyć.
Lufer...
Ja też nie mogę.
Luf, Lufer...
Ej, nie da się otworzyć drzwi.
Lewym, prawym też nie.
Tego też się nie da.
Lufer...
Bo mówiłem ci, szefie, nikt nie wejdzie tutaj,
Mamy... O...
Tam są,
nikt
O nie!
tam są, tam są.
nie wyjdzie stąd, wszystko jest zablokowane.
No mam nadzieję.
Żaden z wyjątkiem, wyjątkiem pana i mnie nie otworzą tych drzwi.
Szybko, szybko, szybko.
Na spokojnie.
No mam nadzieję, bo ostatnio ten lufer wbił tutaj nami. Zabrał mi.
Ja wiem, ja wiem, ale specjalnie zwiększyłem zabezpieczenia. Naprawdę, nie, niech się nie martwi. Wszystko będzie dobrze.
Przejdźmy wszystkie cele tak dookoła.
Lufer, połóżcie się!
Okej, no dobrze.
Kamila, kładź się, kładź się. Ale bliżej nas, bliżej, bliżej nas. Cicho, cicho, cicho.
Lufer?
Cicho.
O, to ta Paulusia, która cały czas uciekała. Uciekinierka. Dzięki tobie luferek się wszystkim dowiedział, że atakujemy.
No i bardzo dobrze.
Ja ci zaraz dam.
Naprawdę, nie warto, nie warto. Ona i tak tu zostanie na wiele, wiele lat. Spokojnie, spokojnie.
Masz rację.
Dobra, to przejdźmy dalej.
Paulusia, co się stało?
No właśnie, a gdzie jest Martyna?
Ją też trzyma w jakiejś specjalnej celi.
Może trzyma w tej samej celi co Jolonę.
Możliwe.
Tylko gdzie ta cela jest?
Szefie, bo ja nie rozumiem, ja nie rozumiem. Są, e, są dwa sektory, mamy jedno, jedno skrzydło i drugie skrzydło. A pan nadal mi nie mówi o tym tajnym, s- e, o tajnym sektorze, gdzie trzymamy naszych specjalnych więźniów. Gdzie one są?
To jest moja sprawa i się nikt o tym nie dowie.
Bo... Ale ja przynajmniej jestem jednym z najważniejszych policjantów, tak jak Pajkaczu, no przecież musimy też pilnować tego miejsca, żeby na przykład one nie uciekły.
Nie, nigdy się tego nie dowiecie, gdzie to jest.
Ej! Ach, zawsze trzeba próbować.
Cicho.
Kładź się.
Czekaj.
Słyszałeś coś? Paulusia, czy ty coś?
Tak?
Wiesz,
Ja gadam do siebie, rozumiesz? No, co tam u ciebie? Jak ci dzień mija w ogóle?
będę cię miał na oku.
Czy te oprogramowanie hakerskie, które pan wspominał o włamaniu się na konto Luferka, jest już gotowe?
Co?
Tak, jest gotowe, zaraz się włamiemy na jego konto.
Okej, to, to bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Jak to zaraz?
Smolak, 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 Smolak!
To!
Co się dzieje?
Wszystkie mechanizmy, dawajcie, macie cokolwiek?
Nie ma, mam to!
Nie mam nic.
Podłączaj się pod moje konto!
Ale teraz tutaj.
Tak! Tak, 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 tak!
Odpal... Nie wiem.
Nie! Nie, nie, Smolaks!
Robicie.
To!
Podłączaj się pode mnie, masz jakiś...
Nie mam, nie mamy!
Szybko!
Potrzebuję coś redstone'owego, żeby się z nim połączyć, ja to wszystko ogarnąć.
Nie wiem, mam tylko...
Smolaks,
Ja nic
To!
Smolaks!
nie mam.
Tracę
O.
Puść mu to!
dostęp, tracę dostęp!
Dobra.
Nie, nie!
Nie, nie, nie!
Czekaj.
Szybko łącz się!
Udało się? Udało się! Haha! Widzowie Luferka, jeśli chcecie się dowiedzieć, co jutro się stanie z Martyną oraz Joloneo, to zasubskrybujcie kanał dircik jeden dwa trzy. Teraz! A jeśli tego nie zrobicie, to się wam włamię na Minecrafty. Kliknijcie teraz, no. O tutaj w prawym górnym rogu. I jutro zobaczycie, co się z nimi stało. Ha, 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 ha. O nie, o nie, luferek zabiera mi dostęp. Nie, nie!
Wow!
Wow!
O,
Wow!
O, Lufer, jesteś?
Lufer!
Jestem! O, o, to ja, to ja.
Lufer, bo Dircik coś przemówił na twoim kanale.
Co przemówił?
Na twoim kanale.
Co?
Powiedział, żeby przechodzić na jego konto. Że on
Co?
O!
założył swój własny kanał i żeby do niego wbijali.
Nie, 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 nie! Nie róbcie tego!
O, nie!
Nie, nie, znowu tracę dostęp!
Nie!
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 Wychodź, Polak!
Ła, więc przypominam wam jeszcze raz, wbijcie jutro na kanał dircik jeden dwa trzy zobaczyć nowy film. Kto tego nie zrobi, ten już nigdy nie zobaczy swojego Minecrafta. Pa, pa!